Publikacja ostatniego raportu stanu czytelnictwa przez Bibliotekę Narodową kazała zadawać pytanie, co się stało z fantastyką, której popularność przynajmniej wśród dorosłych maleje. Dlaczego dorośli sięgają coraz rzadziej po fantastykę? I zastanawialiśmy się nad tym również i my, i dziś zastanawiać się będziemy w kontekście najnowszej książki Marcina Mortki zatytułowanej Maleficjum. Odpowiedź na pytanie, czy coś fantastyce może szkodzić. A właściwie co może szkodzić?
No na przykład y, zbyt skomplikowana fabuła.
Tak, także będziemy sobie za chwileczkę rozmawiać o tym, czy szkodzi, ale czytaczowa pewnie zrobi mały sneak peek, czy skomplikowanie fantastyki szkodzi?
Tak? <laughs> Przynajmniej w moim, w moim przypadku.
Także już wiecie, że będzie o czym porozmawiać, ale zacznijmy od bohatera odcinka, bo tak jak ongiś bohater miał być jajko, tak dziś bohater ma być Maleficjum Marcina Mortki. Akcja książki toczy się w szesnastym wieku. Bohaterem jest Bruno należący do zakonu szpitalników na Malcie. Bruno, który teoretycznie nie ustępuje swoim braciom, a jednak z jakiegoś powodu nazywają go oni wiedźmim synem. Czy w tym kryje się jakieś ziarno prawdy? Nie wiadomo, natomiast wiadomo, że gość o swoim pochodzeniu nie wie praktycznie nic, nie ma pojęcia, czy faktycznie nie może być jakimś pomiotem czarownicy. Ale to jego życie, choć gdzieś tam powiedzmy to pod kloszem chronione, staje się dużo bardziej skomplikowane w momencie, kiedy atakują tureccy piraci. On zostaje pojmany i nagle okazuje się, że w tej układance może odegrać dużo większą rolę ze względu właśnie na swoje pochodzenie. Ale jakby tego było mało, kiedy udaje mu się od złoli uciec, kiedy udaje mu się wolność odzyskać, okazuje się, że to jego właśni bracia zagnał na niego parol, bo nagle stanie się persona non grata, nagle stanie się niewygodny. Z jakiego powodu? No wiadomo, z powodu swojej przeszłości, ale dlaczego ta przeszłość i jego pochodzenie są przed nim tak skrzętnie skrywane? Dlaczego on nie może odkryć tych wszystkich tajemnic? No na domiar złego facet ma swoje przemyślenia, swoje przeczucia, ma świadomość, że może stać się coś naprawdę bardzo złego. I to jest właśnie tego typu opowieść. Z jednej strony opowieść o powolnym odkrywaniu prawdy o sobie, z drugiej strony też mamy wątek skarbu, bo czy jest, czy nie ma jakiś skarb, czy warto byłoby sięgnąć po niego. No i z drugiej strony też to jest opowieść o przyjaciołach, których poznaje się dosłownie w biedzie. Czytając tę książkę zdałem sobie sprawę, a właściwie pomyślałem, czy sztuką u Marcina Mortki nie jest to, że on potrafi pisać fantastykę taką nieskomplikowaną, prostą dość, ale nie prostacką zaznaczmy. Fantast- tak, w gruncie rzeczy taką jednowątkową, skupiającą się na jednym aspekcie.
Jednowątkową?
I może bym się o tym, nad tym nie zastanawiał, gdyby nie to, że prowadziłem niedawno spotkanie autorskie z Marcinem Mortką i on powiedział coś, co mnie bardzo zaskoczyło. On nie tworzy konceptów swoich książek, on w zasadzie siedzi i pisze na żywioł, starając się podążać za bohaterami, starając się opowiedzieć tę historię, którą chcą opowiedzieć bohaterowie. I tak czytając Maleficjum, I wracając do tej książki, zdaję sobie sprawę, że kurczę, coś w tym jest.
No jest, no ja na przykład za fantastyką taką pełnokrwistą fantastyką nie przepadam, bo nie umiem jej czytać, bo mnie umęcza strasznie. I to chyba właśnie wynika z tego, że tam jest za dużo rzeczy, za dużo wątków, yy, które ciężko mi jest po prostu ogarnąć. Na przykład Władca Pierścieni.
Mhm.
Tam już jest dla mnie za dużo wątków. Więc, więc ja przez Władcę Pierścieni nie jestem w stanie na przykład przebrnąć.
Ale z drugiej strony fantastykę młodzieżową czytasz.
Czytam, bo ona nie jest skomplikowana.
I zastanawiam się, czy tutaj nie tkwi to źródełko wszelkich niejasności. Fantastyka dla dorosłych staje się coraz bardziej passé, natomiast fantastyka młodzieżowa rośnie w siłę. Co widzimy na przykładzie topek. Widzimy to na przykładzie tego, co jest czytane, co jest polecane. I tutaj warto byłoby się zastanowić, czy to przekombinowanie nierzadko, to, że faktycznie ta fabuła w tej takiej gatunkowej fantastyce jest taka mocna, silna, wszystko ułożone pieczołowicie, detale, czytelnik ma się zachwycać kreacją świata, kreacją bohaterów, ich relacji. Tego jest bardzo, bardzo dużo i potem dowiadujemy się nierzadko, że no, te książki niekoniecznie dobrze się sprzedają na ogół, tak? Bo samych czytelników fantastyki do fantastyki przekonywać nie trzeba, ale kogoś, kto siedzi poza, no już trudniej jest przeciągnąć na tę stronę mocy.
No tak, no bo to takie książki są pisane chyba typowo dla fanów fantastyki. Takiej prawdziwej, e, pełnokrwistej fantastyki.
Mhm.
No bo no mnie nikt nie jest w stanie przekonać, bo ja nie umiem tego czytać, ja się umęczam. Zdecydowanie wolę oglądać ekranizację, bo ekranizacje wchodzą mi jak ta lala, no bo wiadomo, tam nie trzeba jakoś szczególnie się wysilać, tak, ani się skupiać. No a jednak książki to jednak inna sprawa, tam trzeba poświęcić ten swój czas, czasami którego w ogóle nie ma, albo nie ma odpowiednich warunków, żeby się nad tym skupić, więc, więc no ja wolę coś, co jest proste i nie każe mi jakoś szczególnie wyjątkowo i mocno wysilać swojego móżdżku.
Tak, tutaj dobrze, dobrze, że poruszyłaś temat wysilania się, bo zwróćmy uwagę na to, że wracamy nieraz z pracy zmęczeni, w ogóle jesteśmy zmęczeni życiem, dniem. Chciałoby się coś przeczytać, ale niekoniecznie coś ciężkiego. Chciałoby się przeczytać coś, co po prostu wchodzi gładko i ładnie. Nie musi to być jakoś szczególnie prosto napisane, ale chodzi o to, żeby chwila dekoncentracji nie sprawiła, że nagle stracisz pojęcie w ogóle o całej książce, bo przegapisz jakiś detal, który jest ważny za szesnaście rozdziałów.
No właśnie, no to, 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 to nie ułatwia czytania zmęczonym osobom.
Tak, i też takiego czytania typowo rozrywkowego, kiedy, kiedy masz ochotę po prostu skorzystać z tej wolnej chwili, oderwać te myśli, bo raz próg wejścia jest wysoki, ja się odbiłem już nieraz od tych tuzów fantastyki, fantasy odbijałem się nieraz, począwszy od Tolkiena, którego co prawda przebrnąłem w wersji Władcy Pierścieni, natomiast nie zazdroszczę sobie i nie chciałbym do tego <laughs> wracać. Sanderson, no, kolejny twórca, którego podziwiam ze względu na pieczołowite tworzenie świata i całej fabuły, książki, wszystkiego. Natomiast próg wejścia jest dla mnie za wysoki, ja nie rozumiem, co czytam. Natomiast przychodzi taki Marcin Mortka Otwieram książkę, zaczynam czytać i on już od pierwszego zdania potrafi mnie wciągnąć.
No ja czytałam tylko Żółte ślepa Mar- Marcina Mortki i ta książka mnie totalnie zachwyciła, no bo nie była skomplikowana, tak? Ale no, to nie umniejsza jej, tak? W żaden sposób, bo historia była niesamowita, prawda, jeden wątek, ale jeden wątek to jest dla mnie coś, co, co mnie satysfakcjonuje, bo nie jestem, nie muszę się wysilać, tak jak wcześniej powiedziałam, tak? Nie muszę jakoś moich móżdżków tutaj yy, do najwyższego poziomu tutaj ustawiać, żeby się skupiły jak trzeba, no a, no i to jest to, tak? To ja, ja to lubię, nie lubię się skupiać za bardzo, bo nie mam warunków na tę chwilę. Ani nawet chęci nie mam. No to może to jest bardziej kwestia chęci, ale warunki też robią swoje, no.
Warto zaznaczyć, że jeden wątek to nie jest nic złego i Marcin Mortka to pokazuje, bo oczywiście można powiedzieć, jaką sztuką jest wziąć jeden wątek i tego bohatera od punktu A do punktu Z przeprowadzić, prowadząc go za rączkę yy, i wprowadzając go w coraz większe kabały, niech tam przejdzie jakąś potyczkę, jedną, dwie, dziesięć, to nie jest żadna sztuka. I Marcin Mortka tutaj się pojawia, bo dla mnie to jest autor wyjątkowy poniekąd ze względu na to, że on pokazał to w każdej swojej książce, którą czytałem, pokazuje to też w Maleficjum. Potrafi stworzyć bohatera, w którego jesteś w stanie uwierzyć. Bohatera, który poprzez swoją kreację, mimo że to też nie jest jakaś arcyskomplikowana kreacja, nie mamy tutaj pogłębionych portretów psychologicznych, mamy punkty takie gdzieś po, poutykane w tej charakterystyce, co pozwala w tego bohatera uwierzyć, w jego motywację, w jego drogę, w jego decyzję. I tak samo w ten świat przedstawiony, to tło też nie jest papierowe, nie czujesz się, jakbyś oglądała jakąś inscenizację teatralną, gdzie aktorzy wychodzą po to, by gdzieś tam pomachać. Mamy aktorów i statystów. Tutaj statystów nie ma, bo postać, która przewija się gdzieś w tle, zaraz może odegrać jakąś rolę albo rzucić jakimś tekstem, który sprawia, że znowuż wierzysz w, te, w tego bohatera, mimo że on jest zupełnie nieznaczący dla kogokolwiek. To jest jedna siła. Druga siła, no Marcin Mortka potrafi wspaniale pisać. No i dialogi. To, to jest mistrzostwo. Dialogi, w gruncie rzeczy riposty, kiedy bohaterowie wchodzą w wymianę zdań, w których gdzieś pojawia się jakaś riposta, jakieś y, dopieprzenie drugiemu i ten drugi odpowiada, no to już po prostu brzmi niesamowicie.
Znaczy w ogóle mi się wydaje, że pisanie dialogów nie jest proste. Żeby to nie było, żeby to nie było sztuczne, żeby ta rozmowa w ogóle jakiś sens miała, żeby no, była naturalna w jakiś sposób.
Nie jest.
No to to jest, mi się wydaje, też nie dla każdego. Niektórzy potrafią pisać opisy robić, a niektórzy potrafią w dialogi, a niektórzy potrafią jedno i drugie. To, to, jest, to już jest wyższa szkoła jazdy.
No ale tych, tych ostatnich jest zdecydowanie najmniej. Maleficjum, no, dla, dla mnie początek był zaskakujący, tak? Bo nie spodziewałem się historii osadzonej w realnym świecie. Ja czytałem tę książkę nie mając żadnego blerba ani nic, bo decydowałem na jej podstawie, czy będziemy jej patronować, czy nie. Spoiler alert, patronujemy. Zaskoczyło mnie to, że znowuż Marcin Mortka wciągnął mnie w historię, pozwalając zapomnieć, że jest historia, bo ta historia stanowi tło dla dalszych zdarzeń z iście fantastycznymi, demonicznymi, magicznymi momentami, które Kiedy już nadchodzą, no to dają jednak sporą dawkę tej satysfakcji. Ma Marcin Mortka talent, tak jak powiedziałem, do tworzenia bohaterów, do tworzenia dialogów. Może niekoniecznie do kreowania świata, bo nawet kiedy on kreuje te swoje światy, to one są tłem, one nie wychodzą gdzieś tam, żeby odgrywać jakąś szczególną rolę. Stąd też chyba też nie ma z tego powodu większej różnicy, czy czytasz książkę osadzoną w świecie fantasy, czy też w świecie rzeczywistym, a historycznym, bo po prostu wszystko opiera się na tych bohaterach, na teoretycznie składnikach znanych, ale zaprezentowanych zawsze w bardzo dobrym wydaniu. Kurczę, nie kombinowanie z tym daniem, żeby ono było wielkie, ekskluzywne, żeby wszyscy się zachwycali i przyznawali gwiazdki Michelin, tylko domowy obiad, ale właśnie opracowany do perfekcji.
To po prostu domowy obiad. Pyszny domowy obiad.
Zawsze się mówiło, że nikt nie gotuje tak jak babcia, a potem tak jak mama, tak?
No.
Jednak to doświadczenie przychodzi z czasem i Marcin Mortka chyba pokazuje, że to doświadczenie, które już posiada, bo przecież tych książek to już napisał, faktycznie owocuje. Maleficjum to jest właśnie taka książka, która zachwyci was, jeżeli szukacie fantastyki, która nie przytłoczy, nie, nie sprawi, że się zagubicie w jej odmętach. Czyli to, co, to, co powiedziała czytaczowa.
No, ja się gubię.
No ja też się często gubię, no kurczę, to, to, to jest prawda.
No bo ja jestem prostym człowiekiem, no, no co ja poradzę.
Żeby nie było, my w żadnej mierze nie umniejszamy tej fantastyce, takiej typowej fantastyce, tak? Ja mimo, mimo że nie po drodze mi z Tolkienem, bardzo go podziwiam i podziwiam w ogóle to, że ktoś jest w stanie raz coś takiego napisać, a dwa, że są ludzie, którzy potrafią to czytać i faktycznie wyłapywać te detale. Bo ja na przykład nie potrafię. Ja potem się zastanawiam, czy to było w tej książce, czy tego nie było.
No ja na przykład nie zwracam uwagi w ogóle na szczegóły i detale, więc dla mnie czytanie takich książek chyba nie ma większego sensu, skoro gdzieś jest, gdzieś tam jest zasadzone, a potem wyrasta i ja nie, po prostu nie pamiętam o tym, że zostało zasadzone i nagle mi wyrasta, nie?
Tak, ty zapomniałabyś podlewać, to by zwiędło, zdechło i koniec, tak jak wszystkie kwiaty w naszym domu.
<laughs> Więc, więc, więc po prostu ja można powiedzieć, że nawet ja sobie umniejszam, bo po prostu może jestem za głupia na taką, ale nie no, nie no, bez przesady.
Nie, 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 nie.
Po prostu wolę coś prostszego, tak? Co mnie nie umęczy. No wiem, że tak jak ty mówiłeś, że trzeba czasami po prostu się wdrożyć w tą, tą wyższą fantastykę, ale ja chyba nie mam po prostu, jak to, jak to powiedzieć, niechęci, potrzeby, no chyba tak.
Potrzeby. Marcin Mortka dla mnie jest takim złotym środkiem. Jeżeli chcielibyście tej fantastyki liznąć, a niekoniecznie oddać jej wszystkie swoje szare komórki, to jest właśnie taki autor, który potrafi taką sposobność dać, by się zachwycić, oczarować. Idealny na przeskok między fantastyką młodzieżową a dorosłą, albo też idealny do tego, żeby z tą fantastyką dopiero zacząć. Piękne fabuły, nieskomplikowane, nie wymyślające koła na nowo, ale za to podane w najlepszej wersji jak obiad u babci, zakładając, że babcia oczywiście umiała gotować. Maleficjum od dziś w księgarniach. Naprawdę przygotujcie się na solidną przygodę. Znowuż z bohaterem, który was porwie i zachwyci, bo Bruno to jest naprawdę... <laughs> Nie będę mówił. Musicie to przeczytać sami.
Agent.
O, no, no, no. Nie wychodźmy tak daleko. Trzymajcie się ciepło.
Cześć!
Hej.